Drodzy bracia i siostry, dzisiaj zbieramy się, aby porozmawiać o potężnym narzędziu, które wszyscy mamy w zasięgu ręki – modlitwie. Modlitwa jest zaproszeniem do rozmowy z Bogiem, kluczem, który otwiera bramy nieba i zmienia nasze życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą, jaką może mieć modlitwa, aby zmienić naszą rzeczywistość? Czasami czujemy się zagubieni, stawiamy czoła wyzwaniom, które wydają się niemożliwe, ale to właśnie w tych momentach Bóg wzywa nas do modlitwy. Kiedy się modlimy, oddajemy nasze zmartwienia w ręce Pana. On nas słucha, pociesza i prowadzi. Nigdy nie zapominaj, Bóg się nie poddaje. Ma wspaniały plan dla twojego życia, a modlitwa jest drogą do jego odkrycia. Podnosząc swój głos w modlitwie, aktywujesz nadprzyrodzone i pozwalasz, aby Bóg działał w twoim życiu w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Dziś zapraszam cię, abyś dołączył do mnie w potężnej modlitwie. Zawołajmy do Boga, prosząc, aby On przemienił nasze życie na lepsze, dał nam siłę w chwilach słabości i pomógł dostrzegać możliwości, które On postawił przed nami. Pamiętaj, wiara jest kluczem do zwycięstwa. Kiedy wierzymy i szukamy Boga z całego serca, On objawia się w naszym imieniu. Przygotuj swoje serce. Razem sprawmy, aby ten moment był prawdziwym spotkaniem z Panem. Wierz w potencjał, który Bóg włożył w ciebie i wiedz, że modląc się, nie jesteś sam. Bóg jest obok ciebie, gotowy cię wysłuchać i przemienić twoje życie. Czy wyruszymy razem w tę podróż wiary i przemiany? O Panie, w Twoim imieniu się gromadzimy, szukając Twojej obecności, która nas odnawia i przemienia. Niech każde słowo wypowiedziane w tej chwili modlitwy znajdzie schronienie w Twoim sercu, wydobywając na wierzch pragnienie zmiany, które mieszka w każdym z nas. Uznajemy znaczenie modlitwy w naszym życiu i dlatego zwracamy się do Ciebie z pokorą, prosząc, aby Twoja siła wspierała nas w naszej wędrówce. Dziękujemy za każdy dzień, który nam dajesz, ponieważ w każdym poranku jest nowa szansa na nowy początek. Niech dostrzegamy błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze, a wdzięczność napełnia nasze serca, pozwalając nam żyć w pełni. Panie, niech światło Twojej miłości oświetla nasze ścieżki, prowadząc nas ku temu, co dobre i prawdziwe. Oddajemy Ci nasze niepokoje i lęki, ponieważ wiemy, że w Twoich ramionach znajdujemy bezpieczeństwo. Pomóż nam ufać Twoim planom, nawet gdy nie potrafimy zrozumieć, co jest przed nami. Niech nasza wiara będzie umacniana z dnia na dzień, a my niech odczuwamy Twoją pocieszającą obecność w każdym wyzwaniu, z jakim się spotykamy. Prosimy, Panie, aby przemiana, której szukamy, zaczęła się w nas. Niech będziemy formowani przez Twojego Ducha Świętego, porzucając stare nawyki i otwierając przestrzeń dla nowego.
Niech nasz umysł będzie odnawiany, a nasze serca oczyszczane, abyśmy mogli odzwierciedlać Twoje światło i miłość w świecie wokół nas. Panie, chwalimy Cię za Twoją wierność, pamiętając, że każda Twoja obietnica się spełnia. Niech będziemy wytrwali w naszej wędrówce, nawet gdy trudności się pojawią. Niech nadzieja nigdy nie gaśnie w naszych sercach, a my niech będziemy nosicielami dobrych nowin dla tych, którzy nas otaczają. W każdej modlitwie prosimy, aby moc Twojego słowa dotarła do tych, którzy są zagubieni i potrzebujący. Niech nasz głos połączy się z Twoim, wołając o uzdrowienie, uwolnienie i przywrócenie. Niech Twoja łaska objawia się w sposób potężny w naszym życiu i w życiu tych, których kochamy, przynosząc głębokie i trwałe zmiany. Niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów. Niech będziemy agentami pokoju w tak potrzebującym świecie, niosąc miłość i współczucie wszystkim, którzy przekroczą naszą drogę. Panie, pomóż nam widzieć ludzi tak, jak Ty ich widzisz, oczami miłości i miłosierdzia. W każdym kroku, który stawiamy, niech czujemy Twoją obecność prowadzącą nas. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy i dobroci. Niech będziemy instrumentami przemiany, niosąc nadzieję i radość tam, gdzie jest smutek i rozpacz. Panie, użyj nas jako kanałów Twojej miłości, abyśmy mogli wpływać na życia i generować zmiany. Dziękujemy, Panie, za Twoją ochronę i codzienną troskę. Wiemy, że w Tobie znajdujemy schronienie i siłę, dlatego oddajemy się w Twoje ręce. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie niewzruszone, nawet w czasach niepewności. Niech zawsze pamiętamy, że Ty jesteś Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym. Niech nasza podróż wiary będzie oznaczona głębokimi doświadczeniami z Twoim duchem. Pomóż nam rozpoznać Twój głos w milczeniu i podążać Twoimi ścieżkami z odwagą. Niech nasze życie modlitewne będzie stałe, a my niech zawsze szukamy Twojej twarzy w każdej chwili. Prosimy, aby Twoja mądrość prowadziła nas w naszych codziennych decyzjach. Niech działamy z rozeznaniem i miłością, odzwierciedlając Twoje światło w każdym wyborze, który podejmujemy. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej dobroci i łaski, a my niech będziemy źródłem inspiracji dla tych, którzy nas otaczają. Panie, niech przemiana, której szukamy, nie będzie tylko osobista, ale niech odbije się w naszych wspólnotach i domach. Niech przyczyniamy się do lepszego świata, w którym sprawiedliwość i współczucie będą dominować. Niech nasz wpływ przynosi zmiany i nadzieję, a my niech pracujemy razem na rzecz dobra wspólnego. Dziękujemy za każdą obietnicę, którą nam dajesz, i za każdy cud, którego mamy przyjemność być świadkami.
Niech żyjemy z oczekiwaniem, czekając na wielkie rzeczy, które mają nadejść. Niech nasze życie będzie pieśnią chwały dla Ciebie, świętując cuda, które czynisz wśród nas. Na koniec, Panie, niech zawsze pamiętamy, że jesteśmy w Twoich rękach. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie kotwicą, która nas podtrzymuje w burzliwych czasach. Niech nasza modlitwa stanie się głębokim nawykiem, odzwierciedleniem naszej miłości do Ciebie i życia, które nam dałeś. O Panie, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności, uznając Twoje błogosławieństwa, które otaczają mnie każdego dnia. Dziękuję, że dałeś mi szansę na nowy początek i przekształcenie mojego życia zgodnie z Twoimi zamysłami. Niech zawsze szukam Twojej obecności i znajdę siłę w Tobie, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Proszę, abyś oświecił moje zrozumienie i dał mi potrzebną mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Niech Twój Duch Święty prowadzi mnie w każdym kroku, abym mógł żyć zgodnie z Twoją wolą. Pomóż mi dostrzegać różnicę między tym, co dobre, a tym, co oddala mnie od Ciebie, abym zawsze mógł wybierać drogę, która przybliża mnie do Twojej miłości. Panie, umacniaj moją wiarę, abym mógł całkowicie zaufać Tobie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech nie pozwolę, aby burze życia mnie zachwiały, ale niech moja dusza znajdzie pokój w Twoim uścisku. Niech pamiętam, że w środku chaosu Ty jesteś pewną skałą, na której mogę się oprzeć. Dziękuję za każde wyzwanie, które mnie uczy i kształtuje mój charakter. Niech widzę trudności jako możliwości wzrostu i nauki, zawsze z pewnością, że jesteś przy mnie. Niech moje życie odzwierciedla wytrwałość i odwagę, które pochodzą od Ciebie, i niech inspiruje tych, którzy mnie otaczają. Wzywam do odnowienia mojej duszy, aby mógł zostawić wszystko, co mnie powstrzymuje przed postępem. Uwolnij mnie od lęków i niepewności, abym mógł przyjąć moją przyszłość z nadzieją. Niech każdy nowy dzień będzie szansą na nowy początek, na podejmowanie wyborów, które prowadzą mnie do obfitego życia w Twoich planach. Panie, proszę o zdrowie dla mojego ciała i umysłu. Niech dbam o świątynię, którą mi dałeś, poszukując zdrowych i zrównoważonych nawyków. Niech energia i witalność, które pochodzą od Ciebie, manifestują się we mnie, pozwalając mi pełnić misję, którą mi powierzyłeś, z entuzjazmem i radością. Niech pielęgnuję zdrowe relacje, otaczając się ludźmi, którzy mnie wspierają i wyzywają do wzrostu w wierze. Niech każda interakcja będzie okazją do szerzenia miłości i dobroci, odzwierciedlając Twój charakter w moim życiu. Niech będę błogosławieństwem w życiu innych, tak jak Ty jesteś dla mnie. Proszę o ochronę we wszystkich aspektach mojego życia. Niech Twoja potężna ręka strzeże mnie przed niebezpieczeństwami i pułapkami, które mogą się pojawić. Niech idę z pewnością, wiedząc, że Ty jesteś moją tarczą i fortecą i że nic nie może mnie zranić, kiedy jestem pod Twoją opieką.
Panie, pomóż mi być wdzięcznym w każdej okoliczności. Niech widzę poza trudnościami i dostrzegam lekcje, które one przynoszą. Niech wdzięczność płynie z mojego serca, uznając, że każdy dzień jest darem i że Ty zawsze działasz na moją korzyść. Wzywam ducha hojności, abym mógł dzielić się z potrzebującymi i być kanałem Twoich błogosławieństw. Niech nie zatrzymuję tego, co mi dano, ale niech daję swobodnie, podążając za przykładem miłości, który nam pokazałeś. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej bezwarunkowej miłości. Panie, niech zawsze szukam Twojej twarzy w modlitwie. Niech moja komunikacja z Tobą będzie stała i szczera, otwartym dialogiem, w którym mogę wylewać moje serce. Niech potrafię usłyszeć Twój głos, nawet w milczeniu, a moje życie niech będzie prowadzone przez Twoją mądrość. Proszę, abyś odnowił mój duch i dał mi czyste serce. Niech zostawię z boku wszelkie urazy i gorycz, pozwalając, aby przebaczenie swobodnie płynęło w moim życiu. Niech będę narzędziem pojednania, promując pokój w moich relacjach i w mojej społeczności. Panie, w końcu wzywam o jasny cel w moim życiu. Niech rozumiem misję, którą mi powierzyłeś, i dążę do jej wypełnienia z pilnością. Niech każdy mój czyn będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, a na koniec każdego dnia niech mogę spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak przyczyniłem się do budowy Twojego królestwa. W każdym kroku, który stawiam, niech czuję Twoją obecność prowadzącą mnie i podtrzymującą. Niech nigdy nie zapomnę, że jestem przez Ciebie kochany i doceniany i że to wzmacnia mnie w czasach słabości. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci i wierności, przynosząc owoce, które chwalę Twoje imię. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym uwielbienia, uznając Twoją wielkość, która objawia się w każdym poranku. Dziękuję za błogosławieństwa, które zalewają moje życie, jak światło słońca, które ogrzewa ziemię, przynosząc życie i nadzieję z każdym mijającym dniem. Niech każdy krok, który stawiam, będzie prowadzony przez Twoją mądrość, jak rzeka, która płynie łagodnie, prowadząc mnie do miejsc pokoju i odnowy. Chwalę Cię, Panie, za siłę, którą mi dajesz w chwilach słabości, czyniąc mnie narzędziem miłości i współczucia w tym świecie. Jestem wdzięczny, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć, która objawia się w małych rzeczach codzienności, jak uśmiech przyjaciela czy śpiew ptaków o poranku. Niech nigdy nie przestanę dostrzegać piękna życia, które stworzyłeś, i obecności Twojego ducha, który mieszka we mnie. W obliczu ucisków chwalę Cię, Panie, ponieważ wiem, że jesteś przy mnie, jak latarnia, która oświetla drogę w ciemne noce.
Dziękuję za odwagę, którą mi dajesz, aby stawić czoła wyzwaniom, ufając, że każda trudność jest okazją do wzrostu i przemiany. O Boże, moje serce napełnia się wdzięcznością, gdy przypominam sobie wszystkie razy, gdy mnie podtrzymywałeś w chwilach bólu i cierpienia. Twoja ręka podniosła mnie, jak kochający ojciec, który obejmuje swoje dziecko w trudnych czasach. Niech zawsze będę odzwierciedlał tę dobroć w stosunku do tych, którzy mnie otaczają. Chwalę Cię za każdy sen, który złożyłeś w moim sercu, Panie, za każdą wizję, która inspiruje mnie do dążenia do lepszej przyszłości. Niech podążam naprzód, prowadzony przez Twoje światło, ufając, że zmiana, której pragnę w moim życiu, zaczyna się od mojego oddania Tobie. Dziękuję, Ojcze, za rodzinę i przyjaciół, którzy mnie otaczają, prawdziwe dary w mojej wędrówce. Niech będę kanałem miłości i błogosławieństw w ich życiu, tak jak Ty jesteś kanałem łaski i miłosierdzia w moim życiu. Panie, niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości. Niech będę żył w wdzięczności, uznając, że nawet w trudnych chwilach istnieje wyższy cel, który się spełnia. Chwalę Cię za wiarę, która mnie podtrzymuje, i za nadzieję, która odnawia mojego ducha. W tym momencie oddaję Ci wszystkie moje zmartwienia i niepokoje. Niech odpoczywam w Twoich ramionach, wiedząc, że Ty jesteś moją ucieczką i siłą. Dziękuję za każdą lekcję, którą nauczyłem się, za każdą okazję do zmiany, która przybliżyła mnie do Ciebie. O Boże, niech nigdy nie zapomnę o cudach, które uczyniłeś w moim życiu. Niech liczę moje błogosławieństwa, jak gwiazdy, które świecą na niebie, przypominając sobie zawsze o Twojej niezmiennej i niezachwianej miłości. Chwalę Cię za każdy dzień, który mi dajesz, za nową szansę na rozpoczęcie na nowo. Z każdym oddechem, Panie, chwalę Cię, bo to przez Twój oddech żyję i poruszam się. Niech moje życie będzie pieśnią wdzięczności, wychwalającą Twoją dobroć w każdym działaniu i myśli. Niech będę odzwierciedleniem światła, które pochodzi od Ciebie, zmieniając otoczenie wokół mnie. Dziękuję, Ojcze, za okazje, które pojawiają się na mojej drodze, za drzwi, które się otwierają i te, które się zamykają, bo wiem, że każda z nich jest częścią Twojego doskonałego planu. Niech przyjmę zmiany z wdzięcznym sercem, wiedząc, że najlepsze jeszcze przed nami. Panie, niech moja podróż będzie naznaczona Twoją miłością. Niech będę narzędziem pokoju w chaosie, niosąc nadzieję tym, którzy jej potrzebują. Chwalę Cię za zdolność kochania i bycia kochanym, za każdą relację, która uczy mnie o Twojej istocie. O Boże, niech nigdy nie stracę z oczu tego, co naprawdę ważne. Niech żyję z celem, zawsze szukając Twojej woli we wszystkich aspektach mojego życia. Dziękuję za każdy sen, który staje się rzeczywistością, za każdy krok w kierunku przyszłości, którą dla mnie zaplanowałeś. Chwalę Cię za każdy nowy dzień, pełen nowych możliwości.
Niech żyję intensywnie, uznając Twoją obecność w każdym detalu codzienności. Dziękuję za piękno stworzenia, które przypomina mi o Twojej wielkości i miłości do nas. Panie, niech będę agentem zmiany, inspirując innych do poszukiwania przemiany, która pochodzi od Ciebie. Niech moje świadectwo wdzięczności i chwały dotyka żyć i przynosi nadzieję zbolałym serkom. W każdej chwili, Panie, wychwalam Cię, ufając, że Twoja dobroć i miłosierdzie towarzyszą mi każdego dnia. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojego światła, oświetlającym drogę tym, którzy znajdują się w ciemności. O Boże, w tej podróży niech zawsze pamiętam, że prawdziwa zmiana zaczyna się w moim wnętrzu. Dziękuję za możliwość bycia kształtowanym i przemienianym przez Twoją potężną rękę, abym mógł być najlepszą wersją siebie na zawsze. Panie, przychodzę przed Ciebie z sercem pełnym chwały i wdzięczności. Uznaję Twoją wielkość i dobroć w moim życiu. Każdy dzień to nowa okazja do odczuwania Twojej obecności i Twojego światła, które oświetlają moją drogę i prowadzą mnie ku dobremu. Dziękuję za wszystkie błogosławieństwa, które na mnie wylewasz, nawet za te, których nie potrafię dostrzec. Wiem, że często trudności są częścią Twojego planu i nawet w nich mogę znaleźć naukę i wzrost. Niech zawsze pamiętam, że każde wyzwanie to szansa na zbliżenie się do Ciebie. Rozumiem, że modlitwa to potężne narzędzie do przekształcania mojego życia. Kiedy zwracam się do Ciebie, czuję, jak mój duch wzrasta, a moje serce się uspokaja. Dziękuję za to boskie połączenie, które wzmacnia mnie i odnawia w każdej chwili. Niech nigdy nie stracę wiary w moc modlitwy. O Ojcze, chwalę Cię za każdy cud, którego byłem świadkiem w mojej podróży. To chwile, których nigdy nie zapomnę, ponieważ pokazują, jak bardzo jesteś wierny. Niech zawsze patrzę na te świadectwa i pamiętam o Twojej stałej obecności, nawet w trudnych chwilach. Chwalę Cię za rodzinę, którą mi dałeś, za każdego członka, który wzbogaca moje życie miłością i mądrością. Niech nasze relacje zawsze będą umacniane przez Twoją łaskę i niech będziemy zjednoczeni w modlitwie, zawsze szukając Twojego celu w naszych życiu. Dziękuję za przyjaźnie, które Pan postawił na mojej drodze, za ludzi, którzy mnie wspierają i inspirują do bycia lepszym. Niech również będę narzędziem zachęty w ich życiu, odzwierciedlając Twoją miłość i światło. Niech nasze rozmowy zawsze będą pełne nadziei i wiary. O Boże, dziękuję za zdrowie, które mi pozwalasz cieszyć się. Dziękuję za moje ciało, które jest świątynią Twojego ducha. Niech dbam o nie z odpowiedzialnością i wdzięcznością, uznając, że każdy oddech jest darem, który pochodzi od Ciebie.
Chwalę Cię, Panie, za mądrość, którą mi dałeś. Dziękuję za każdą lekcję, którą nauczyłem się w ciągu życia, za doświadczenia, które ukształtowały mój charakter i uczyniły mnie tym, kim jestem. Niech nigdy nie stracę pokory i gotowości do nauki. Uznaję znaczenie bycia wdzięcznym w każdej sytuacji. Niech pielęgnuję wdzięczne serce, nawet gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. Niech dostrzegam w każdej sytuacji szansę na wzrost i nawrócenie się do Ciebie w poszukiwaniu pocieszenia i wskazówek. Panie, dziękuję za okazje, które pojawiają się w moim życiu. Przy każdej otwartej drzwiach czuję Twoją rękę prowadzącą moje kroki. Niech mam odwagę i determinację, aby wykorzystać każdą chwilę, zawsze starając się czynić to, co najlepsze dla mnie i dla innych. Chwalę Cię za Twoje nieskończone miłosierdzie. Nawet gdy zawodzę, Twoja miłość mnie przyjmuje i odnawia. Niech zawsze pamiętam, że każdego dnia dajesz mi nową szansę na rozpoczęcie na nowo i na gorliwe poszukiwanie Twojej obecności. O Ojcze, dziękuję za piękno stworzenia wokół mnie. Każdy zachód słońca, każdy kwiat, każdy uśmiech to przypomnienie o Twojej dobroci. Niech uczę się doceniać małe rzeczy i znajdować radość w prostocie codzienności. Chwalę Cię za pokój, który pochodzi od Ciebie, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. W chwilach niepokoju wiem, że mogę zwrócić się do Ciebie i znaleźć pocieszenie. Niech nigdy nie zapomnę, że nawet w burzach Ty jesteś moją ucieczką i siłą. Dziękuję za lekcję miłości i współczucia, które nauczyłem się przez całe życie. Niech będę odbiciem Twojej dobroci, rozsiewając miłość wszędzie, gdzie się pojawię. Niech moje czyny zawsze kierują się pragnieniem czynienia dobra dla innych. Panie, chwalę Cię za Twoją wierność. Nawet gdy wątpię, Ty pozostajesz mocny i stały. Niech zawsze mogę ufać Twoim planom, nawet gdy nie widzę drogi przed sobą. O Boże, dziękuję za siłę, którą mi dajesz, aby stawić czoła przeciwnościom. Niech nigdy nie pozwolę się przygnębić, lecz niech podniosę głowę i idę dalej, wiedząc, że jestem pod Twoją ochroną. Niech moja wiara odnawia się każdego dnia. Chwalę Cię za nauczenie mnie, jak ważne jest służenie. Niech zawsze szukam sposobów, aby pomóc tym, którzy są wokół mnie, odzwierciedlając Twoją miłość poprzez moje działania. Niech nigdy nie zapomnę, że służenie jest potężnym sposobem na uwielbienie Ciebie. Dziękuję, Panie, za każdy dzień życia. Niech wykorzystam każdą chwilę, żyjąc z celem i wdzięcznością. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i niech zawsze gloryfikuje Twoje imię we wszystkim, co robię.
O Panie, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym nadziei, prosząc, abyś oświetlił drogę każdego widza, który tu jest. Niech Twoje światło prowadzi każdy krok, przynosząc jasność i mądrość w stawieniu czoła codziennym wyzwaniom. Pomóż im dostrzegać Twoją obecność w każdej chwili, nawet w trudnych czasach. Ojcze, wiemy, że życie może być wyzwaniem, dlatego prosimy o Twoją boską interwencję. Niech każdy znajdzie siłę w Twoich słowach i w Twojej obietnicy, że zawsze jesteś przy nas. Niech poczują Twoją otaczającą miłość, pocieszającą ich i podnoszącą, gdy czują się słabi. Panie, wiemy, że modlitwa jest potężnym narzędziem przemiany. Niech każdy widz zaangażuje się w modlitwę z wiarą i wytrwałością, szukając Twojej obecności w swoim życiu. Niech modlitwa stanie się codzienną praktyką, bezpiecznym schronieniem, w którym mogą znaleźć pokój i odnowienie. Boże, pomóż im zwrócić się do Ciebie w chwilach niepewności. Niech mogą oddać swoje zmartwienia i lęki, ufając, że masz doskonały plan dla każdego z nich. Niech pewność, że jesteś w kontroli, przynosi ulgę i nadzieję w ich sercach. Ukochany Ojcze, prosimy, aby każdy miał mądrość do rozważenia wyborów, które podejmie. Niech Twoje prowadzenie będzie obecne w każdej decyzji, pomagając im podążać drogą prowadzącą do dobrobytu i pokoju. Niech czują się zmotywowani do szukania tego, co dobre i sprawiedliwe, zawsze dążąc do lepszej przyszłości. Panie, niech wiara rośnie w ich sercach, nawet w obliczu przeciwności. Niech nauczą się ufać Tobie, wiedząc, że każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia ich wiary. Niech wytrwałość stanie się wyróżniającą cechą ich życia, prowadząc ich do zwycięstw i osiągnięć. Boże, pomóż im pielęgnować zdrowe i budujące relacje. Niech potrafią doceniać tych, którzy są wokół nich, budując więzi miłości i szacunku. Niech wspólnota z innymi stanie się odzwierciedleniem Twojej miłości w ich życiu, promując pokój i harmonię. Ojcze, prosimy także, aby wdzięczność stała się stałą praktyką. Niech potrafią dostrzegać błogosławieństwa, które już posiadają, nawet w małych rzeczach codziennego życia. Niech wdzięczne serce przyciąga więcej obfitości i radości, przekształcając ich perspektywy i postawy. Panie, niech nadzieja nigdy nie gaśnie w ich sercach. Niech mogą patrzeć w przyszłość z zaufaniem, wiedząc, że każdy nowy dzień przynosi nowe możliwości. Niech pewność, że jesteś z nimi w każdym kroku, zachęca ich do dalszego działania, niezależnie od przeszkód. Boże, pomóż im znaleźć cel w ich życiu.
Niech każdy potrafi zidentyfikować dary i talenty, które im dałeś, i używać ich dla większego dobra. Niech osobista realizacja przychodzi poprzez służenie innym i spełnianie Twojej woli. Ukochany Ojcze, prosimy, aby zdrowie i dobre samopoczucie były priorytetem. Niech dbają o swoje ciała i umysły, dążąc do równowagi i witalności, które płyną od Ciebie. Niech praktyka zdrowych nawyków przynosi energię i chęć do pełnego życia. Panie, niech radość będzie stałym elementem ich życia. Niech potrafią znaleźć powody do uśmiechu, nawet w małych rzeczach. Niech Twoja radość będzie siłą, która ich podtrzymuje, pozwalając im dzielić się tą światłością z innymi wokół. Boże, pomóż im radzić sobie z wyzwaniami finansowymi. Niech potrafią znaleźć sposoby na mądre i odpowiedzialne zarządzanie swoimi zasobami. Niech dobrobyt przychodzi jako rezultat ich wyborów zgodnych z Twoją wolą. Ojcze, prosimy, aby pokój panował w ich domach. Niech harmonia i miłość będą podstawą każdej relacji rodzinnej. Niech każdy czuje się kochany i szanowany, tworząc środowisko sprzyjające wzrostowi i szczęściu. Panie, niech zaufanie do Ciebie będzie kotwicą w czasach burzy. Niech wiedzą, że nawet gdy wszystko wydaje się niepewne, Ty jesteś Bogiem wiernym. Niech ta pewność trzyma ich mocno, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Boże, pomóż im zobowiązać się do szukania życia bliżej Ciebie. Niech modlitwa, która ma moc zmienić ich życie na lepsze, będzie stałym elementem ich podróży. Niech czują się zmotywowani, aby poświęcać Ci czas, wiedząc, że przyniesie to przemianę i odnowienie. Ukochany Ojcze, niech Twoja obecność będzie pocieszeniem w ich życiu. Niech wiedzą, że nigdy nie są sami i że zawsze jesteś gotowy wysłuchać ich wołań. Niech każdy doświadczy Twojej miłości w sposób głęboki i przemieniający. Panie, niech wiara stanie się stylem życia. Niech każdy widz zrozumie, jak ważne jest życie we wspólnocie z Tobą, szukając Twojej woli we wszystkim, co robią. Niech to oddanie przyniesie pokój i radość, odzwierciedlając nadzieję, którą można znaleźć w Tobie. Drodzy przyjaciele, doszliśmy do końca tej wyjątkowej chwili modlitwy. Chcę z całego serca podziękować każdemu z Was za to, że jesteście tutaj, poświęcając czas na refleksję i poszukiwanie głębszej więzi. Potężna modlitwa, którą dzisiaj dzielimy, ma potencjał, aby odmienić nasze życie na lepsze, a to jest możliwe tylko wtedy, gdy otworzymy się na tę zmianę. Pamiętajcie zawsze, że modlitwa to potężne narzędzie. Pomaga nam znaleźć pokój, siłę i kierunek w obliczu codziennych wyzwań. Dlatego zachęcam Was do dalszego modlenia się. Poświęćcie chwilę każdego dnia, aby porozmawiać z Bogiem, zaufać Mu i powierzyć Mu swoje zmartwienia. Wierzcie, że każda modlitwa to krok w stronę pełnego i błogosławionego życia.
Jeśli poczuliście się poruszeni tą wiadomością, nie wahajcie się zapisać do naszego kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z innymi treściami, które mogą Was zainspirować i poprowadzić w Waszej duchowej podróży. A jeśli uważacie, że ta modlitwa może pomóc komuś, kogo znacie, podzielcie się tym wideo. Rozprzestrzeniajmy razem tę wiadomość nadziei i przemiany. Bardzo dziękuję za Waszą obecność i za bycie częścią tej społeczności. Niech pokój i światło zawsze będą z Wami. Trwajcie mocno w swojej wierze.